Dzień dobry, chciałbym przywitać Państwa na dorocznym forum animatorów i dokumentalistów. Widzę, że bankiet H B O przerzedził nasze szeregi, ale mam nadzieję, że po porannej kawie reszta dobiegnie. Mamy dzisiaj e, temat, który się nazywa Jak odnieść sukces w filmie dokumentalnym i animowanym. E, żeby był sukces, musi pracować strasznie wielu ludzi, a przede wszystkim potrzebne są pieniądze. I to jest ten problem napoleoński, który bardzo często będzie się przewijał w naszych rozważaniach, ale chciałbym przede wszystkim gorąco przywitać i podziękować za przybycie no, pana prezesa telewizji, ponieważ chyba to pierwszy raz udało się wreszcie doprowadzić do sytuacji, gdzie przy jednym stole spotkają się dwie wysokie strony, które mają ogromny wpływ na kształt naszych filmów, czyli pani dyrektor, serdecznie witamy, i pan prezes telewizji. Parę spraw wspólnych, które są jakby kością niezgody i stawiają nasze, nam kolejne progi do rozwiązania. Myślę, że dzięki temu spotkaniu uda się rozwiązać. Także z nami jest pani Anna Kostelicowa, która reprezentuje firmę, która też interesuje się dokumentem, H B O Europa, a także y, mamy naszych kolegów y, z programu pierwszego i drugiego, którzy od nas te filmy zamawiają. Przedstawiać ich nie muszę, bo wszyscy się świetnie znamy. I panią Marię Szwakop z programów kablowych, dobrze mówię, zajmującą się animacją, która też będzie mówiła o swoich potrzebach. Ja chciałbym najpierw dokonać takiego podsumowania tego, co się zdarzyło przez ostatni rok. Zarządy sekcji dokumentu i animacji w naszym wspólnym interesie działały i udało się, no nie wiem na ile nasz głos zaważył, ale minister kultury i sztuki był uprzejmy przychylić się do naszego apelu i Wytwórnia Filmów Fabular- Dokumentalnych i Fabularnych stała się instytucją kultury. Wydaje mi się, że jest to nasze takie małe wspólne zwycięstwo, że się udało, że tak powiem, uniknąć jej odejścia w niepamięć. Po drugie, mm, można by też powiedzieć, że to też jest jakiś taki mały sukces. Rozpoczęliśmy negocjacje w sprawie ujednolicenia umowy y, produkcyjnej z telewizją. No tu niestety nastąpił we wrześniu pat i stanęliśmy przed problemem, co dalej. Stąd nasze, że tak powiem, problemy, jak to dokończyć, te negocjacje, żeby jednakowoż to, co jest istotą naszych filmów, czyli to, żeby się widziały z widownią, No, do tej pory ciągle kuleje. Chodzi o to, żeby władztwo prawami do filmu po jakimś okresie trzy pięć lat, żeby producenci także mieli prawo decydowania o tym, co się z tym filmem działo, bo niestety nasze filmy głównie zalegają w magazynie. Telewizja jako wspaniały producent filmu pokazuje go na ekranie, ale to jest raz, dwa, trzy. Mamy trzy programy i później film leży i czeka na swoje lepsze czasy, a szkoda, bo mógłby nas reprezentować na świecie. Nie chcę przypominać o tym, jak wiele filmy dokumentalne zdobyły nagród w zeszłym roku, bo to też o czymś świadczy o jakości naszej produkcji, wspólnej produkcji. Natomiast czego się nie udało załatwić? Sprawy, które ciągle wiszą, to są sprawy tych trzech instytucji, które ciągle jakby nie uległy tego, tej gilotynie ustawy prywatyzacyjnej. Mówię tu o studiu Kronika, mówię o studiu miniatur filmowych w Warszawie i o wytwórni filmów e, animowanych w Bielsku Białej. E, myślę, że zaświtała jakaś iskierka nadziei. E, minister skarbu chyba się wycofał, ale o tym będzie pra- mówiła prawdopodobnie pani dyrektor. Mam nadzieję, że się wycofa całkiem i będziemy mogli podjąć jakieś działania, żeby przywrócić to, co jest bardzo ważne, a stanowi o sukcesie przyszłego filmu dokumentalnego, a mianowicie o notacji dokumentalnej, która poprzez właśnie tą ustawę prywatyzacyjną zupełnie umarła. Polska Kronika Filmowa nie istnieje praktycznie, a chciałoby się, żeby jednakowoż materiały dokumentacyjne dla przyszłych pokoleń powstawały. W drugiej części będziemy mówili, znaczy w pierwszej części będziemy mówili o tym, czego oczekują od nas zamawiający, co, jakie, w którą stronę, jakie, jakie tematy są najbardziej pożądane, które to filmy chciałoby się, że tak powiem, pokazać na ekranie. I tu myślę o tych, którzy te filmy zamawiają. Stąd prośba, tak jak już ta nowa świecka tradycja powstała, pani dyrektor opowie nam, co się zdarzyło w zeszłym roku i jak wypadła ta pierwsza sesja, ponieważ no to, to jest to, co, czym będzie, co będziemy mogli oglądać w przyszłym roku. Też prosiłbym również Naszych, naszą koleżankę i kolegę z pierwszego i drugiego programu o opowiedzenie o tym, jakie to filmy powstały. Natomiast do pana prezesa będzie kilka pytań związanych z finansowaniem dokumentu, bo to jest nasz największy ból. W sprawozdaniu za rok dwa tysiące jedenasty ze zdumieniem przeczytaliśmy wszyscy, że na dokument poszło dwadzieścia sześć milionów. W żaden sposób nikt z nas tego nie odczuł i jakby na ekranie też tego nie widać. Stąd ogromne zainteresowanie właściwie na co te pieniądze poszły, ponieważ no, kiedy rozmawialiśmy w styczniu z programem pierwszym i drugim, z tych pieniędzy, które mieli w budżecie, program pierwszy zrobił osiemnaście filmów, program drugi osiemnaście filmów, a w sprawozdaniu za rok dwa tysiące dwunasty te liczby były znacznie, znacznie wyższe. Stąd pytanie, czy nie należałoby jednakowoż w telewizji wydzielić takiej puli, która będzie tylko na dokument, żeby nie pakować tą, w ten worek dokumentu, reportaży i programów publicystycznych quasi-dokumentalnych, ponieważ no to się z tego jakby zaciemnia obraz i nie wiemy tak naprawdę, na czym leżymy. Do pana prezesa również jest pytanie bardzo ważne, ponieważ nie sztuką jest zrobić film, ale sztuką jest go pokazywać. Stąd pytanie o pasma dla dokumentu, czyli no, prosta zasada telewizyjna. Jeżeli jest stała godzina, to rodzi się przyzwyczajenie widza do oglądania danego produktu. No wiadomo, zupa, drugie danie, deser. Jeżeli nie mamy tego, a dokument biega po ekranie od godziny dwudziestej pierwszej do dwudziestej piątej pięćdziesiąt, to trudno później się dopominać, żeby film dokumentalny miał jaką, jakąś oglądalność. On po prostu nie ma żadnej oglądalności, ponieważ nikt nie wie, kiedy ten dokument będzie. Dochodzi również do takich dziwnych zjawisk, co mi kolega, jeden z naszych kolegów sygnalizował, że nagle, mimo że były umówione godziny i dzień, w którym będzie film wyświetlany, nagle ten film zostaje wyświetlony tydzień wcześniej i wszyscy ci, którzy uczestniczyli w produkcji filmu, zostają pozbawieni możliwości obejrzenia tegoż. Tak się zdarzyło w T V P Historia. No to jest przykra sprawa, bo w rezultacie tylko tym, że zobaczą ci ludzie, którzy pomagają nam robić filmy, zobaczą się na ekranie, tylko tym możemy im zrekompensować to, że właściwie pracują przy naszych filmach społecznie, a w sytuacji, kiedy nagle ten film Puszczony zostaje tydzień wcześniej. No świetnie, tylko że szkoda, że nikt nie powiadomił ani producenta, ani reżysera, a potem się mówi reżyserowi, że następnego filmu już nie będzie robił w tej redakcji, ponieważ jest opryskliwy, ordynarny i zbyt wiele chce i w ogóle we łbie mu się poprzewracało. Coś tu nie gra, ponieważ takie traktowanie nas to trochę nie jest dobra sprawa. I wreszcie sprawy, które, jak mówiłem, warto by, które warto by było załatwić na linii P I S F telewizja, to jest sprawa, po pierwsze to, co sygnalizowali mi koledzy producenci, sprawa kosztorysów. Żeby nie pisać innego kosztorysu, znaczy nie innego, tylko innej formy kosztorysu dla telewizji, a innej formy kosztorysu dla P I S F u, żeby ujednolicić może te papiery, ponieważ no to oszczędzi sporo pracy, a poza tym no, przestaniemy tworzyć fikcję. Ja jestem zwolennikiem rzetelnej rzeczywistości i oglądania tej rzeczywistości w sposób bardzo dokładny, ale no, tutaj jakby trochę powstaje fikcji. Druga sprawa trochę wygląda, że jest marginalna, ale jak się okazuje bardzo bolesna. Mianowicie y, eksperci P I S F u, czy osoby zatwierdzające film w P I S F-ie czasami mają inne zdanie niż przyjmujący film na kolaudacji w telewizji. Dobrze by było, żeby uniknąć tych rozbieżności, że na przykład sekwencja C jest zbyt telewizyjna dla P I S F u, a za mało albo za bardzo filmowa dla telewizji, żeby kolaudacje odbywały się, wprowadzić to jako taki oblik, żeby kolaudacje były jakby robione jednorazowo, gdzie eksperci i z P I S F u, i z telewizji mogli się na nim, na tym spotkać. Przepraszam za ten przydługi wstęp, ale chciałbym zasygnalizować te wszystkie problemy, które nas gnębią, żeby później jeszcze w dyskusji ewentualnie głosy, które to, o czym zapomniałem, żeby zostało. To jest, to mówiłem już, ale jeszcze raz podkreślę, bo tu koledzy podpowiadają, że ciągle jest ta sprawa niezałatwiona, pat w, w negocjacjach w sprawie umowy. Rozpoczęliśmy w marcu negocjacje zeszłego roku z Agencją Produkcji Filmowej w sprawie ujednolicenia umowy, a szczególnie uwzględnienia pozycji producenta wkładu własnego, a także właśnie gestii praw na dystrybucję. No ale niestety we wrześniu nastąpił pat w tych rozmowach i stąd prośba do pana prezesa, co byśmy jednak wrócili do tego stołu i sprawę tę dokończyli, tak zgodnie zresztą z sugestiami, i żeby ta umowa była trochę zbliżona do tego, jak wygląda umowa producencka z, PiS, z P I S F-em.
Nie z PiS-em, nie z PiS-em.
Z P I S F-em. Z P I S F-em powiedziałem. Ja też mam, ja wczoraj też byłem na H B O, no. I jeszcze tutaj mi się usta nie rozkręciły, ale próbuję, no.